Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Chucken wraz z Maxplayerem oraz Rokiuszem gramy w Ultimate Chicken Horse w tą jakże młodą noc.
Hej!
Wciąż nie odblokowaliśmy nowych map, wasz problem.
No niestety.
No cóż, Rocky, nie
Ale ja mam bluzę z kapturem w końcu. Jest.
Tak.
przywitałeś się.
Przywitał się.
No.
Śmieciu.
Nie.
Słoniu.
No, nie, no, nie. No, nie. Siema.
A, to się buduje tu.
A Jezu, my na dole zaczynamy. Boże, jedyny.
No.
Ja myślałem, że tam u góry. O. Rocky, czemu stoisz? A bo w sumie to jest nie do przejścia.
Nie!
<laughs>
Rocky podziwia widoki.
Juhu!
Skacz do tego domku po prawej.
Nie! A co on daje? Zabije mnie, co?
No, 5 monet.
Zobacz.
5 monet?
Zobacz, a zobacz, zobacz.
5 monet?
Tak.
Zobacz!
<laughs> No, Rokisław.
Przeleciał przez domek.
Dawaj placku.
<laughs> I poleciał.
No.
No, no cóż. Czarne paski po bokach.
Tym razem wam skopię wam tyłek.
Co to jest? Kurtyna? To jakaś kurtyna była.
Co to jest? Kurtyna jakaś.
O mój Boże, o nie! Nie, Rocky, nie rób tego!
O nie! Rocky.
Nie waż się tego robić! O mój Boże.
O Jesus.
Dobra, zrobimy to w ten sposób.
Z Brolskie.
Jasna cholera.
Co to jest?
Kurtynka jakaś.
Nie, jakaś kurtyna.
A! A!
O, to są kurty.
O jest! Patrzcie!
<laughs>
To jest pułapka.
To jest pułap. <laughs>
<laughs> No lepiej nie mów.
To jest nie do przejścia teraz. To jest
Jest!
Jak nie do
Jak?
pułapka.
przejścia?
Spokojnie do przejścia, chłopie.
To jest jedno takie małe.
What?
O.
O.
Nie rób tego.
Ustaw to gdzieś
No okej, może być.
No, co ty robisz, Chucken?
No! No!
O. Będzie ułatwienie.
A.
Nie!
<laughs> Jak go wrąbało tam! <laughs>
<laughs>
Ojej, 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 ojej! Ojej!
Gdzie jest Max?
Okej, dobra. Teraz pytanie.
<clears throat>
Jak?
Skocz na kulę.
No chyba...
Zobacz, czy da się wskoczyć na ten silnik u góry. Na tej kuli.
Mhm.
No właśnie tak bym chciał zrobić, ale...
Kula daje fula.
Eee! Nie!
Da się!
A, ale spanikowałem!
Da się! Da się! Da się!
Spanikowałem! Eee!
No, fajnie nam idzie.
Da się! Da się!
God damn it!
Kurczę.
Da się.
Da się!
Co to było?
O, da się!
Co to było?
Przekonasz się zaraz.
Co ja wziąłem?
Co się stało?
Co to jest?
Co to jest?
Co to jest?
<laughs> Okej. Ciekawa opcja. Ciekawa.
Nie wiem, chcę to tu wziąć. Co to jest? To jest jakiś robot.
<laughs> Co on robi? Samoloty puszcza! O!
Samoloty puszczę.
Okej.
Dawaj. A, w ten sposób.
Może na to się da stawać.
A nie!
Ale zobaczyłbym.
Nie. O.
O.
Aha. Ło!
Jesus.
<laughs> Kurde, skopałem teraz. Jasna cholera! Fuck! Pierwszy... Oh no!
Jest, udało mi się.
No nie! No nie! No nie!
Kto będzie pierwszy? O, Chucken!
Nie, on był. Jest, jest.
Tak!
No nie, no
Udało się.
<laughs>
kurde, chciałem ja być pierwszy.
Cholera.
No, ćwierć punkta.
Aż stołem ruszyłem, no nie.
Cholera.
O.
Never! Nie. <laughs> No. Wow, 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 wow.
Co jest?
Chucken? Halo? Chuckena wywaliło?
Nie, nie wywaliło mnie.
Jezu, już się przestraszyłem.
Nie strasz.
<laughs>
Wow!
Prawie.
Jakiego miał fuksa, nie? Aaaa!
Klej, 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 klej.
O nie, zapomniałem, że to tam też jest. Nie! Fuck! Durny hak! Durny hak!
Za tą wygraną dajcie łapkę w górę.
O mój Boże, ale skopałem.
Siedź cicho z łapkami. Śmieciu.
Nie wymuszaj łapek na widza. Teraz masz, chamie, nie przejdziesz tam. <laughs> No ja spróbuję innej, o nie, nie spróbuję innej drogi, bo to mi skopaliście teraz całą moją...
O.
<laughs>
What the...
What the hell is this?
O! A, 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 a!
O Jesus, kula.
Ja to kocham. O!
Nie, a, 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 nie! <laughs> Jak ja to miałem zrobić?
Ta kula. What?
Kula daje fula.
Co?
God damn, flower, kurwa, sunflower.
Ja chciałem kwiatek, ja chciałem kwiatka.
Najlepsze rzeczy.
Sunflower, kuźwa, tutaj gadam. Nie, tutaj byłoby chamskie. Dobra, sunflowera damy tutaj gdzieś.
To jest sunflower?
Nie wiem, no.
Jaka piękna plansza.
Au, au, au! O, nie! O, fuck! O matko boska. No Chucken, rób coś.
Myślę.
Jak? Przecież to cię trafiło! Super, fajnie, super, świetnie! Tylko Max próbował durnej drogi.
Jakim cudem?
Jak to teraz macie przejść? Jak? <laughs> Jak? Jak? <laughs> Jak? Nie da rady. No nie da rady.
Eee.
Dobrze, bardzo dobrze nie da rady.
Poczekaj.
Nic nie kombinuj tutaj! Nie da rady, mówię ci. What? What?
No siema.
Fokusujemy się na Rokim, nie?
Okej! Fajnie!
Fokusujemy się na Rokim.
Fajnie! Mhm.
Mistrz solówek.
Fokusujemy się.
Fokus.
Get out!
Jak poszła?
Get out! O mój Boże.
<laughs>
Jak? O! A to tam... O mój Boże, nie! Wracaj tu! Co za durny słoń!
No.
To jest durny słoń! Nie! Nie! No
Ja se tańczę.
Serio?
God damn it!
Yeah.
Gdyby nie...
Co za śmieć.
Dlatego, że tam stałeś, dlatego ten kwiat cały czas bił i ja nie mogłem nic zrobić.
Co za śmieć.
Nie, no to jest chamskie. A masz, gnojku. <laughs> Nie ma, tam już nie ma przejścia. Centralnie, nie ma tam przejścia. Nie.
Nie ma?
No, o fuck. No. <laughs> No nie ma. Oficjalnie nie ma. Aha!
Kurde. Zobaczymy, jak wam pójdzie.
Aha!
Jezu, wszystkim oberwał tam.
A!
O.
<laughs> Zapomniałem! Ała, ała, Chuck już zginął.
A Chucken gdzie?
Cóż, postanowiłem, że będę się uczył latać.
<laughs> Nie wyszło, jak zwykle.
No trzeba.
Niestety.
A! Tere, te, te, tere.
Pa, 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 pa.
Max, co ty robisz?
Co ja robię?
Co ja robię tu?
Leszcz!
Śmieć!
<laughs>
Nie! Znowu!
A!
Tak.
Fuck! A!
Wygra to.
Nie wygra. Tam nie ma O mój Boże, nie.
Nie ma tam przejścia, faktycznie.
Nie, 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 nie. Jak to zrobi, to jest normalnie słoniem, nie?
O, o.
No, co zrobisz? A? A? Fuck you. <laughs>
Co? Spadnij, Rocky, daj nam szansę. Spadnij. Spadnij. Rocky.
No spadłem.
Jaki gość! Jaki gość! Ale mam chociaż za pułapkę. Nie, to ja mam 0 punktów!
<laughs> No. Ja jestem lepszy od ciebie.
No way. Dobra. Teraz kuźwa tego nie przejdziesz, nie? Nie ma bata! <laughs>
Ty też tego nie przejdziesz już.
Trudno! Ale on tego nie przejdzie.
Rocky, nie.
Ja i tak już nie mam szans na zwycięstwo, więc...
Nie!
O, jak ty się uratowałeś?
Nie wiem.
Rocky, nie waż się, naprawdę nie waż się tego przechodzić, nie? Jak to mnie trafiło? Jak to... Jak to mnie trafiło? Bu, jestem...
<laughs> Patrz, widzę, co on tu próbuje robić, cham jeden. Musisz się złapać tej tarczy tnącej, wiesz? Tego ostrza. Musisz się...
Kurde, <laughs> tak.
Ty, on to zrobi, on to kuźwa zrobi, nie?
Jak to zrobi, to jest słoń.
No, gnojek to zrobi zaraz, patrz.
Śmieciowy słoń.
Nie, nie ma szans, nie, nie ma szans. Nie, nie, nie. To jest raczej impossible.
Impossible, you see.
Nie, nie ma niczego dla mnie.
To już jest impossible!
Impossible.
Nie dasz rady,
No
Kurde.
pogódź się z
poddaj
<clears throat>
tym!
się!
Ostatnia szansa.
Pogódź się z tym! <laughs> No.
A wpadłem w piłę. Cholera, chciałem jeszcze przed obróceniem się tego jeszcze tak odbić.
Nareszcie. Nareszcie!
<clears throat> Nareszcie.
Nareszcie nie przeszedł. No dobrze, że nie ma bomby żadnej, nie? Fuck. Fuck!
<clears throat>
<laughs>
Jednak. Czyli chcesz to, Max, szybko skończyć.
Z drugiej strony.
Co? Przecież to nie ja postawiłem.
Dobrze.
<laughs> Rocky.
Tak! Ja też poleciałem się uczyć latać.
Fuck you!
Tam już nie ma przejścia, Max.
Okej.
God.
Jest. Przecież ja przechodzę.
Jest, można tam, on tam cały czas przechodzi, tylko kuźwa miałem szansę.
Ja chcę na boku.
A, no! <laughs> Wszystko mi zabiera.
Powiedz mi, co mam zniszczyć.
Siebie.
Dzięki.
<laughs> Gdzie mam to postawić, żeby było fajnie? Tu.
To mi się nie podoba.
Nie będzie monety.
No, w sumie tak.
Zniszcz, zniszcz.
W sumie masz rację, Rocky. <laughs> Ej, jak Chucken to ukończy, to będzie masakra, nie?
Nie ukończę tego.
Uwierz w siebie.
<clears throat>
What? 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 <laughs> Aha, okej. No!
Nie!
Wow, wow, ale <laughs>
Nie!
Ty przez tyle tych pił przeleciałeś.
Jak spanikował. O, nie mogę. No czemu nie ma żadnych dynamite'ów? Why? Why nie ma dynamite'ów żadnych?
Nie ma przechodzenia tędy.
Którędy? Co ty zrobił? Nie.
Coś ty zrobił.
Czekaj. Nie wiem, co on zrobił. Nie wiem.
Nie wiem.
Wiem! Widzę ten durny hydrant! Ugh! O, świetnie, Chucken.
A ten to już w ogóle.
Dobiłeś. Dobiłeś spokojną, fajną miejscówkę, nie? A. Gnojek. Gnojek zabrał mi monetę i wygra to, jak teraz to ukończy!
Chucken, zatrzymaj go!
Nie mam jak.
Stój, durny słoniu! Jest! Dobrze! Tak! Nareszcie zdobędę punkty, nie wierzę!
No nie.
Nie!
Nie wierzę, zdobyłem punkty!
No nie, tak nie mogło się to skończyć.
Jest! Nie jestem ostatni!
Trzeba...
Uuu.
Spadaj.
Ja to jeszcze wygram. Ja to kuźwa jeszcze, ja to jeszcze wygram, zobaczysz.
Nie wygrasz.
Ja to kurna... Oh no. Oh no, smutny słoń. A wiem, kiedy jest smutny słoń. O mój Boże. Kiedy nie możesz postawić przedmiotu.
Kurda.
<laughs> Nie ma.
No.
Co za mały.
Śmieciu.
No, no.
Dałem nam delikatną szansę, żeby tam to przejść. Ale bardzo delikatną. Dobra, monetka jest.
No nie!
Ej, no gnojek ukończy, koniec. Koniec!
Wygrał.
Wygrał, wygrał. Ale ja nie będę ostatni!
Yes!
Jeszcze za monetę!
Koń.
Tak!
A ten czarny koń. A widzisz, Max, w dwie rundy zdobyłeś połowę punktacji praktycznie.
Fuck you. Fuck you.
No, bo jestem najlepszy.
Kuźwa mać.
No połowę, no prawie 4 punkty.
Jakaś mapa jeszcze?
Dawajcie. Tak.
Zerknijmy, czy jest jakiś pytajnik.
Nie ma.
Mhm. Nie ma fabryka stali.
Ja bym wybrał potańcówkę.
Nie.
Fabryka stali.
To i co, wybierz potańcówkę i tak będzie nasza, bo jest nas więcej na niej.
<laughs>
No! <laughs> Fajnie! Idź się zabij.
Jej!
Idź się zabij. God damn it.
Jej!
Same nowe klocki.
Co to jest? Bungee jakieś? Nie.
To jest, że do góry i na dół. Połóż to, połóż to, połóż.
A, taka winda ala coś.
Połóż, bo chcę ten.
A, taka winda. Windeł.
No rok już.
<laughs> On się będzie bawił. O, super, windeł. O mój Boże, jak ja nie cierpię tej mapy!
Jest fajna.
O!
Że
Czego ty chcesz?
Jest beznadzieja, tu nic nie widzę!
tak powiem, ty śmieciu.
Ja tu nic nie widzę!
<laughs> Jest. I did it.
O jest, dobra.
Yeah.
No nie!
Walczę się. Ja pierdzielę, jakie to jest durne, nie?
To jest durne.
Fajne. Czego ty chcesz?
Oczopląsu dostaję! A mać.
O mój Boże, tylko nie ten dzwon.
Nie, Max!
<laughs> Bo tego nie lubię.
Czemu?
Dlatemu.
Why?
Dlatemu czekam.
O mój Boże, to się zmienia.
Oh yes! Brawo, Rocky! Yes, dajmy radę.
<laughs> Siema.
Yeah.
Piona.
O, tak! Która pułapka moja się zabiła, czekaj?
Chyba już bombki nie będzie.
Dawaj, Rocky.
O mój Boże, nie, nie.
Nie, postaw to gdzieś na przeskoku, na przeskoku.
Really? Really? Oh my god! O mój Boże! Ej, Chucken to zrobił.
Nie, nie zrobiłem.
A nie! Nie widziałem tego przez cień! No nie, Rocky zdobędzie teraz punkty!
No sam
Fuck!
Siema.
chciałeś, żeby wygrał teraz.
Sam chciałeś
Nieprawda, nie chciałem.
Prawda.
potańcówkę, Chucken.
No właśnie.
No, potańcówka jest fajna.
Dajcie mi bombę!
Nie narzekam.
Dajcie mi bombę. Słoniu.
Co ty tam postawiłeś?
Słoniu. Aha. Nie, no come on! Czemu ja trzymam ten sprint? God damn it.
Come on!
<laughs>
Trzeba mu zablokować przejście.
No raczej!
Śmieć.
O, to jest dobre. To mu zablokuję. <laughs>
<laughs> Zablokować.
Zablokuj mu, szybko!
Nie no, kisnę.
Zablokuj mu! Super, jak mamy teraz to przejść, powiedz mi? Jak? What?
Nie wiem sam. Poleciałem na chama.
O, ty, nie! O!
Nie panikuj!
O, o, lód!
Nie panikuj!
O!
Nie panikuj!
O!
Zdobądź ten punkt dla mnie. Zdobądź ten punkt dla mnie.
O! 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 Nie! Durna wodo! Jest! O, dobra.
Ładnie.
Ale co z tego, jak Rocky tak ma punkt?
Ho, ho!
Ale nie ma solówki.
Nie ma.
Ale jak szybciutko.
Zamknij pysk.
<laughs>
Dynamite! Jedno mnie tutaj denerwuje. Mianowicie to. Bardzo, bardzo mnie to denerwuje.
O nie.
No tak, oj tak.
Mnie denerwuje to.
Dopiero co to postawiłem.
Tak? To już mnie zdążyło zdenerwować 5 sekund.
No.
What? <laughs>
Jak wyleciał.
Super, Max, super. O, super. O, <laughs> no okej. Dobra, nie, bo w sumie Rocky może wygrać, nie?
Tak, no dajmy mu wygrać. Walmy pieprzył wszystko.
Wow.
A niech se wygra.
O, ale dostałem za pułapkę, przynajmniej nie będę ostatni.
Kurde.
<clears throat>
Rocky gąś. <laughs> Jak to teraz zrobić, żeby go zablokować? Daj to tutaj! Chucken! Tak o, tu i nade mną, nade mną. Nie, to jest do przejścia, to jest do przejścia, cholera. O. No. Fuck you. Fuck! Musisz to skończyć, Chucken, musisz. Kończ to!
Nie mogę, zobacz.
No kończ to!
Przeskocz na lewo po prostu, masz ten.
Nie! Nie, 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 dasz radę, tylko czekaj, aż ta woda się Nie! Ta woda musi się... Teraz!
<laughs> Chucken!
Nie!
Skończ to!
Ja chcę!
Boże, jeszcze robiłem 1000 razy.
Dawaj! Chucken! Poczekaj, aż ta woda opadnie i wtedy się próbuj tam dostać. O Jesus Christ.
A to w ogóle...
Teraz! O matko, o
Oh
To nie ma
ma...
Jesus.
momentu, żeby to przestało popychać.
No jak, przecież ja tam mi się to udało zrobić właśnie.
Ale jest milisekunda ogółem.
No ale mi się to udało zrobić. O, no jest!
Yes!
O,
Yeah.
Wow!
dobrze, dobrze, panie.
Wow! Nie skończył.
Bobrze. Dobrze, dobrze, panie Bobrze. Już ja mu nie dam tutaj, kurde. Już ja mu to pokażę, a masz.
Trzy kwiatki.
Oh my god.
Aha, poślizgnąłem się i spadłem.
Aha, to był mój serio? Rocky, serio? No ja już nie mam pytań, nie? W tym momencie. O! O! Fuck! <laughs> Okej, nie no spoko, nie no fajnie. Fajnie, Max!
Cześć!
Ale nie jestem ostatni!
Może jeszcze jedna mapa?
Nie, dziękujemy bardzo. To by było na tyle.
Nie, ja już mam dość.
Jesteś finałowym...
Dosłownie dość.
Może w golfa zagram?
Nie, goń się.
Spierdalaj.
<laughs> To by było na tyle, muszę ściągnąć tą bluzę, bo nie przyniosła mi szczęścia kompletnie, albo koronę chociaż muszę zdjąć, bo nie wychodzi. Za ciężko mam. Dobra, to by było na tyle. Czekaj, idę jeszcze kopnąć tego słonia tutaj. A masz, gnoju. To by było na tyle, dziękujemy bardzo. Trzymajcie się, cześć.